Witajcie. Aby zmienić nazwę konta administratora w Windowsie jedenaście, na początku musicie otworzyć sobie pole wyszukiwania, wpisać panel sterowania, otworzyć go, a następnie wybrać konta użytkowników. W tym momencie wybieramy zmień swoją nazwę konta i w tym polu wpisujemy nową nazwę. Następnie potwierdzamy przyciskiem zmień nazwę i jak widzicie, nazwa naszego konta administratora została poprawnie zmieniona. Tak więc to wszystko. Jeśli film Wam pomógł, zostawcie polubienie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je w komentarzu i będzie nam miło, jeśli zasubskrybujecie nasz kanał. Do usłyszenia.